U siebie gościć. Nie może być tak, że dozorca będzie wskazywał drzwi mojego mieszkania i powie komuś, możesz tu mieszkać. <laughs> Jakim prawem? W związku z tym, z dniem dzisiejszym rozpoczynamy zbieranie podpisów, pięciuset tysięcy podpisów pod referendum w sprawie nieprzyjmowania imigrantów do Polski. I w tej chwili chciałbym się zwrócić do obywateli, do narodu polskiego o aktywny, zaapelować o aktywny udział w naszej akcji. Proszę Państwa, Polska to nasz dom i to my powinniśmy decydować, kto obok nas będzie w nim mieszkał. Bardzo proszę, jeszcze raz apeluję o aktywny udział w naszej akcji. Oddaję głos posłance Eli Borowskiej.
Pani poseł Elżbieta Borowska.
Szanowni Państwo, w raporcie O E C D Polska jest na drugim miejscu pod względem bezpieczeństwa, zaraz po Japonii. Natomiast Niemcy są daleko w tyle. Tak jak już pan przewodniczący powiedział, nie możemy dopuścić do tego, żeby e, tak jak w kolonii kobiety bały się wychodzić na ulicę, żeby dzieci bały się wychodzić na ulicę, gdzie dochodziło do gwałtów e, i do e, burd ulicznych. Dlatego chcielibyśmy zwrócić się właśnie do obywateli i to im oddać głos, ponieważ to oni powinni w tak ważnej kwestii decydować.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu koordynatora całej akcji zbiórki podpisów, pana, pana
Alana Klimali.
Alana Klimala.
E, proszę Państwa, jak to będzie wyglądało od strony technicznej? No, jak już pan przewodniczący wspomniał, e, potrzeba nam bagatela pół miliona podpisów, aby wnieść e, obywatelski wniosek o rozpisanie referendum. No jednak nasze ugrupowanie e, jako podwaliny systemu uważa, że to naród właśnie powinien decydować w tych najważniejszych sprawach, dlatego postanowiliśmy się podjąć tej e, niesamowicie skomplikowanej operacji logistycznej. W tym celu uruchomiliśmy stronę dzień referendalny kropka p l, oczywiście bez polskich znaczków, e, która będzie takim, no powiedzmy, centrum kontaktu z całym tym projektem. E, Będziecie, będzie tam można znaleźć, począwszy od e, karty na podpisy, e, przez e, adres biura Pawła e, tutaj w Warszawie, na który należy wysyłać te podpisy, poprzez e, e, informacje na temat koordynatorów, a kończywszy na newsletterze i na e, formularzu zgłoszenia dla wszystkich chętnych, którzy chcieliby nam pomóc e, w zorga- przeprowadzeniu tej operacji. Będziemy szukać lokalnych koordynatorów, e, no, aby ułatwić po prostu tą zbiórkę, bo wiadomo, czasami poczta jest pewną barierą, która kogoś zniechęca. Niemniej jednak apelujemy, każda pomoc jest e, ważna, każda, każdy głos się przyda. Jeżeli ktoś będzie w stanie zebrać cztery podpisy, nie ma problemu. Proszę zebrać te cztery podpisy, przekazać do najbliższego koordynatora. Na stronie pojawi się niedługo mapka. Jak tylko się zgłoszą odpowiednie osoby z adresami, gdzie można takie podpisy składać.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Dzień dobry, Mariusz Szymczuk, Wirtualna Polska. Ja mam pytanie dotyczące tego spotkania, w którym pan przewodniczący uczestniczył yy, kilka godzin temu u pani premier. Czy ta propozycja, która padła z ust pani premier i w Strasburgu, i nie wiem, czy być może dzisiaj yy, o rozwiązaniu tego pata z, z Trybunałem Konstytucyjnym, czy to jest dla pana yy, rozwiązanie, czy to jest konstruktywne rozwiązanie? I drugie pytanie, czy jest pan za podziałem Mazowsza i, i proszę o uzasadnienie.
Proszę pana, zacznę od odpowiedzi na drugie pytanie. Ja myślę, że znacznie ważniejszą kwestią na dzień dzisiejszy niż podział Mazowsza jest sprawa przyjęcia bądź nieprzyjęcia. W, przepraszam za te słowa, ale, ale mając w pamięci wydarzenia w Niemczech, hord obcych nam kultu-, kulturowo ludzi, no, z całym szacunkiem dla Mazowsza, no, to jest, to jest raczej priorytetem. Także pozwoli pan, że na ten temat nie będę się wypowiadał. Obawiałem się, że sprawa Trybunału przykryje w tej chwili kwestię imigrantów, no ale odniosę się do tego, do tego pytania. Nie zauważyłem, aby ze strony innych podmiotów politycznych, mówię o Nowoczesnej, o Z S L-u i o Platformie Obywatelskiej, by była jakakolwiek wola wyjścia na drodze konsensusu z tego kryzysu. I tutaj, skoro mówiłem o referendum, jest bardzo warte zastanowienia, czy w przyszłości najbliższej nie dopisać albo nie rozpisać również referendum w sprawie Trybunału Konstytucyjnego. Ja chciałbym zwrócić Państwu uwagę na artykuł czwarty Konstytucji, który mówi, że w ustępie pierwszym, iż władza w Rzeczpospolitej należy do narodu, a w ustępie drugim naród sprawuje swą władzę albo poprzez przedstawicieli, albo w sposób bezpośredni, czyli w drodze referendum. Jeżeli przedstawiciele, czyli opcje polityczne, nie potrafią się dogadać w kwestiach tak ważnych jak Trybunał Konstytucyjny, to dlaczego nie zadać takiego pytania w drodze referendum o Trybunał Konstytucyjny?
Jak miałoby to pytanie brzmieć, panie przewodniczący?
Za chwileczkę poproszę, za chwileczkę poproszę pana posła Rzymkowskiego, aby przybliżył ten temat, ale chciałbym się jeszcze skupić na tym artykule czwartym i na tej formie sprawowania władzy. Konflikt między tymi siłami politycznymi, jeżeli jest nierozwiązywalny, powtarzam, powinno, naród może skorzystać z tej swojej możliwości bezpośredniego sprawowania władzy właśnie w formie, w formie referendalnej. Tomek.
Ja się odniosę do pierwszego pytania, a mianowicie propozycji pani premier rozwiązania tego kryzysu. Proszę pana, panie redaktorze, ta propozycja jest tylko i wyłącznie cząstkową formułą rozwiązania tego kryzysu. Jest propozycją w mojej ocenie nie do końca poważną, <clears throat> ponieważ ona zakłada, iż ośmiu na dziesięć, na piętnastu przedstawicieli w Trybunale Konstytucyjnym będzie miała opozycja, przy czym my nie dostaliśmy żadnej Wiarygodnej informacji na ten temat. Nie było żadnego projektu ustawy, a z tego, co zrozumiałem, rozwiązanie tego problemu i ta konstruktywna propozycja ze strony rządu miałaby być w formie ustawowej. Moim zdaniem i zdaniem naszego klubu żadne rozwiązanie na poziomie ustawowym tego kryzysu konstytucyjnego nie rozwiązuje. Jedynym rozwiązaniem kryzysu konstytucyjnego wokół Trybunału Konstytucyjnego jest nasza konstruktywna propozycja zmiany konstytucji, a mianowicie to wprowadzenie mechanizmu dwóch trzecich wyboru sędziów Trybunału Konstytucyjnego, czyli dwóch trzecich głosów posłów w Sejmie. Oczywiście można tutaj zastanowić się nad wprowadzeniem mechanizmu zabezpieczającego, czyli w sytuacji, kiedy Sejm w wyznaczonym terminie nie dokona tego wyboru, można tą właściwość scedować czy to na Sąd Najwyższy, czy to na Krajową Radę Sądownictwa, tak aby nie dopuścić do sytuacji, aby Trybunał Konstytucyjny był nieobsadzony. I też tych innych mechanizmów, o których już wielokrotnie mówiliśmy, mianowicie kognicji Sądu Najwyższego w przypadku ustawy o Trybunale Konstytucyjnym, o zgodności jej z konstytucją i ratyfikowanymi umowami międzynarodowymi, czy powoływaniu prezesa i wiceprezesa Trybunału Konstytucyjnego przez prezydenta. Nasza propozycja jest propozycją nie tylko rozwiązującą ten kryzys konstytucyjny, ale zabezpieczającym państwo polskie przed groźbą wystąpienia tego kryzysu w przyszłości. Stąd też ta propozycja ze strony rządu nie jest propozycją właściwą i adekwatną do rangi problemu, z jakim mamy w tej chwili do czynienia.
Pan przewodniczący wspominał o referendum. Macie państwo jakiś choćby zarys pomysłu na pytanie do społeczeństwa?
Nie, to jest w tej chwili idea fix. My musimy skupić się na dyskusji pośród parlamentarzystów. Dopóki nie wyczerpiemy tej drogi parlamentarnej, to do tego momentu wniosku o referendum nie będziemy rozpisywać. My musimy wyczerpać tą drogę parlamentarną, to znaczy liczymy na to, że w najbliż- na najbliższym posiedzeniu Sejmu będzie powołana nadzwyczajna komisja konstytucyjna, która zajmie się tym naszym projektem. No i zobaczymy, czy poprzez trzecie czytanie ten projekt zmiany konstytucji, który naszym zdaniem, ale też zdaniem ekspertów, przedstawicieli wymiaru sprawiedliwości, rozwiązuje ten konflikt i zapewnia bezpieczeństwo na przyszłość, <clears throat> zostanie przyjęty przez wszystkie środowiska polityczne.
Gdyby z kolei miało dojść do takiego pytania, oczywiście mówię to w tej chwili bardzo ogólnikowo, pytanie mogłoby na przykład brzmieć, czy jesteś za wyborem Trybunału Konstytucyjnego od początku większością dwóch trzecich, dwóch trzecich liczby posłów. No ale to mówię, to jest bardzo ogólnie. Ja chciałbym Państwu a propos Trybunału Konstytucyjnego przypomnieć, już tak będę mówił, może nie, nie takim skomplikowanym prawniczym językiem jak pan poseł. Proszę Państwa, proszę sobie przypomnieć, jaka, chciałem opowiedzieć o istocie tego Trybunału. Proszę sobie przypomnieć, kiedy Trybunał Konstytucyjny w Polsce powstał. Była to instytucja stworzona przez generała Jaruzelskiego po to, aby wykazać legalność wprowadzenia stanu wojennego.
Czyli mamy do czynienia z sytuacją, gdy partia polityczna powołuje jakiś podmiot, jakiś organ władzy, który znajduje się z nim w stosunku takim podległości, że tak powiem. Ma tłumaczyć konstytucję zgodnie z interesem partii, która nadała tych, która mianowała tych sędziów. I ta istota Trybunału pozostała do dziś. Stąd jest ta cała wojna o Trybunał. Wojna o Trybunał polega na tym, że każda partia chce mieć możliwość interpretacji konstytucji zgodny, zgodną z, z, z własnym interesem. A kim powinni być sędziowie Trybunału? Sędziowie Trybunału to powinni być tacy sędziowie, którzy będą interpretować konstytucję zgodnie z szeroko pojętym interesem obywatelskim. Stąd ten nasz pomysł dwóch trzecich ustawowej liczby posłów, ponieważ mamy tutaj, musimy do, do, dokonać, musi dojść do konsensusu różnych światopoglądów i wtedy mamy gwarancję, że ten sędzia będzie oceniał, orzekał w interesie obywatelskim, a nie w interesie partyjnym.
A ten pomysł osiem na siedem, w skrócie nazwę, to jest...
Proszę pana, to jest kiepski pomysł, z tego ja powiem panu dlaczego. Bo jeżeli mamy trzynastu z kolei, którzy muszą być pełny skład sędziowski orzekający, to jest trzynastu, to wystarczy, wie pan, nawet gdyby ta opozycja miała dwunastu, to wystarczy, że jeden nie przyjdzie z Prawa i Sprawiedliwości, mianowany czy, czy przez Prawo i Sprawiedliwość i nie ma orzekania. Po prostu nie istnieje Trybunał Konstytucyjny. To jest taka ściema, no według nas to jest taka, takie, wie pan, stwarzanie pozorów demokracji, dajemy o jednego więcej opozycji. Poza tym, co to znaczy opozycja? To powinni być sędziowie z, z mianowania, że tak powiem oczywiście bardzo ogólnie, obywateli. Bo nawet najgorszą konstytucję można tłumaczyć, a ta jest kiepska, obecna, tłumaczyć zgodnie z interesem obywatelskim. Cała filozofia.
Marta Chodzyńska, Polsat. Jeszcze w tym wątku chciałam dopytać, bo pan poseł powiedział, że nie dostaliście żadnego konkretnego projektu, że nie było żadnej konkretnej propozycji, a może chociaż jakiś kalendarz przedstawiła pani premier, kiedy taka ustawa się pojawi i w jaki sposób mielibyście nad tym wszystkim pracować?
Ja absolutnie. Nie, to pojawiła się po prostu idea, idea, aby na piętnastu sędziów Trybunału Konstytucyjnego ośmiu pochodziło z wyboru opozycji, a siedmiu z przedstawicieli koalicji rządowej. To w żaden sposób nie rozwiązuje kryzysu w chwili obecnej, a tak jak wspomniał pan przewodniczący Kukiz, my stoimy na, na stanowisku, aby tych sędziów nie obklejać łatkami, że to jest sędzia z nadania koalicji rządzącej, to jest sędzia z nadania opozycji. My poprzez wprowadzenie mechanizmu wyboru dwu, większością dwóch trzecich głosów chcemy zapewnić, aby ci sędziowie mieli szeroki mandat społeczny. Mandat wynikający z większości kwalifikowanej do zmiany konstytucji, tak aby ten ich wybór był bardzo świadomym i jednocześnie bardzo mocnym wyborem ze strony parlamentu. Wybór jednorazowo osiemnastu sędziów, bo ta nasza zmiana zakłada również rozszerzenie składu osobowego Trybunału z piętnastu do osiemnastu sędziów, ma zapewnić stabilność tego bardzo ważnego organu konstytucyjnego.
Ale ja pytam, panie pośle, jeżeli nie ma jeszcze projektu, czy chociaż pani premier nakreśliła, jak mają wyglądać prace nad tą ideą, która się pojawiła, tą, którą zaproponowała właśnie pani premier i którą proponował w
Mhm.
Ale, ale trudno mówić o jakiejkolwiek pracy, ponieważ praktycznie żadna z opcji politycznych nie wyraziła chęci współpracy przy rozwiązaniu, przy rozwiązaniu tego, tego problemu.
poniedziałek w wywiadzie Jarosław Kaczyński? Ale pani premier mówiła, że wy jesteście gotowi
My jesteśmy
Proszę pani, ja odpowiedziałem
do rozmów.
otwarci na rozmowy.
dokładnie, ja powiem pani w ten sposób. Na, na spotkaniu, zdradzę tajemnicę, na spotkaniu z panią premier, pani premier zadała pytanie mnie jako szefowi klubu, czy jesteśmy skłonni rozmawiać z PiS-em o metodach wyjścia z kryzysu. Odpowiedziałem, że boję się, znaczy powiedziałem, że boję się odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ kiedy powiem, że jestem gotowy na, na jakąś współpracę, to za chwileczkę pan Petru wyjdzie na konferencję prasową i powie, że Kukiz jest w koalicji z PiS-em, więc nic nie, to nie odpowiedziałem, tyle.
Joanna Dunikowska, T V P Info. To jeszcze chciałabym dopytać o tę propozycję ze strony prezesa Rzeplińskiego, która się pojawia, żeby tę trójkę jeszcze niezaprzysiężonych sędziów zaprzysięgać teraz, kiedy będą kończyły się kolejne kadencje.
Mhm. Tak. Mhm.
Jak państwo oceniacie taką propozycję?
To też nie jest, proszę państwa, wyjście w żaden sposób z kryzysu, który mamy w tej chwili. To jest próba dogadania się pana prezesa Rzeplińskiego z panem prezydentem Andrzejem Dudą i nosi to za sobą pewną wadę formalną. Jak doskonale wie pan prezes Rzepliński, każdy sędzia jest wybierany w miejsce ustępującego sędziego. Ci sędziowie, którzy zostali wybrani w poprzedniej kadencji Sejmu, zostali wybrani w, w miejsce konkretnego sędziego, którego kadencja miała się skończyć. Tak więc to Sejm obecnej kadencji, w chwili, kiedy skończy się kadencja bodajże dwudziestego drugiego kwietnia pana profesora Granata, to Sejm zdecyduje, kogo wybierze w to miejsce. Pan prezes Rzepliński no, nie może narzucać Sejmowi możliwości wyboru w to miejsce konkretnego kandydata. Stąd też ta jego propozycja w żaden sposób nie przybliża nas do rozwiązania kryzysu.
Michał Fedusiu, Informacyjna Agencja Radiowa Polskiego Radia. Pytanie chyba do pana przewodniczącego. Chciałbym zapytać, czy uspokaja pana deklaracja po dzisiejszej konferencji prasowej właśnie po spotkaniu pana ministra Błaszczaka. Przedstawił takie zarysy po spotkaniu z przedstawicielami Grupy Wyszehradzkiej, jeśli właśnie chodzi o naszą taką spójną politykę imigracyjną. Kwestia sprzeciwu autorelokacji, a więc tego rozmieszczenia z automatu, jeżeli chodzi o imigrantów, oraz no, taki apel do strony krajów zachodnich, aby nie były, mówiąc kolokwialnie, kolokwialnie takim kąskiem, jeżeli chodzi o przyjazd osób tych obcych nam kulturowo z północnej Afryki czy też z Azji?
Nie, proszę pana, nie uspokaja mnie i w, dlatego stąd pomysł czy idea rozpisania referendum. Powtarzam raz jeszcze. Naród powinien, to naród powinien jako gospodarz decydować, kogo chce przyjąć, a kogo nie chce przyjmować. To jest nasz dom, a nie opcji politycznych, nie partii politycznych i, i, i nie jesteśmy, że tak powiem, no, na pasku jakiegokolwiek innego podmiotu zagranicznego. To jest nasz dom. Czy pan chciałby, żeby ktoś, żeby, żeby ktokolwiek panu przyprowadzał jakąś tam osobę i powiedział, może u pana mieszka, że może mieszkać u pana? No jak? A poza tym, proszę państwa, jeżeli rozpiszemy to referendum, jeżeli uda się zebrać pięćset tysięcy podpisów pod, pod projektem referendum, przeprowadzimy to referendum, to pokazujemy Europie, że w Polsce jest demokracja i to tego najlepszego sortu, bezpośrednia.
Marcin Gietka, Polska Agencja Prasowa. Chciałem jeszcze wrócić do głównego tematu konferencji. Rozumiem, że pan dzisiaj przedstawił pani premier na spotkaniu pomysł wasz referendum. Jaka była odpowiedź pani premier? Czy, czy uważa, że to jest dobry pomysł, czy też wręcz przeciwnie?
Bardzo szybko zmieniono temat.
Aha, czyli odpowiedzi nie było, tak rozumiem.
No można tak to tak uznać. Ale to nie pani premier będzie zbierała podpisy, tylko my, a my, proszę pana, damy radę.
Dziękuję bardzo i zapraszam na stronę dzień referendalny kropka p l. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.